Yo, siemanko, z tej strony Wolfram, a w momencie, w którym oglądacie ten film, operacja Shattered Web, czy jakoś tak się mówi, bo nie wiem, jak to wymówić, na pewno się już skończyła. A dzisiaj właśnie przedstawię wam 5, moim zdaniem, najbardziej wkurzących misji w tej operacji. Jedziemy. Zestawienie rozpoczynamy od misji zwanej Po drugiej stronie. Chodzi w niej o to, aby scoutem ustrzelić 20 ofiar w jednym meczu, co jest prawie że niemal niemożliwe, bo mecz trwa 10 minut. Jest to według mnie ciężka misja, ponieważ nie lubię grać AWP-ą, a co dopiero scoutem. Także no, to jest dla mnie podwójny problem. I moim zdaniem to jest chyba najgorsza z możliwych misja, ponieważ mi się jeszcze jej nie udało zrobić. Piszcie w komentarzu, czy wam się udało, chętnie poczytam. Jednemu, tam dwóch moim kolegom ze Steama się udało. A jeśli wam się udało, to tak mówię, piszcie. A my tymczasem co? Przechodzimy do kolejnej misji, nie będę jej kończył. I tak operacja się jutro kończy. Także co? Przechodzimy do kolejnej misji. Drugą misją z dzisiejszego zestawienia jest oczywiście misja zwiadowcza. Polega na tym, żeby SSG 08, to jest chyba scout bodajże, zabić 5 osób. Normalnie nie miałbym nic do tej misji, no ale tak się składa, że mój komp trochę słabiej chodzi, nie? Rzadko kiedy mam 60 FPS-ów, a jak mam, to tylko na chwilę, więc no chyba rozumiecie ten problem. Nieważne, w każdym bądź razie, żeby w ogóle zdobyć ten karabin SSG, trzeba zdobyć kasę, nie? Co też trochę zajmuje, zanim... A w międzyczasie idzie strefa. A ja powiem szczerze, nie jestem dobry w strefie zagrożenia, więc to jest też moja jakby słaba strona. No także dlatego tej misji nie lubię, nie? Wiadomo, że praktyka czyni mistrza, no ale z racji tego, że operacja jutro się kończy, no to niestety za wiele nie zrobię. Więc przechodzimy, moi drodzy, do kolejnej misji z dzisiejszego zestawienia. A kolejną misją, o której chciałbym opowiedzieć, misja nazywa się Pozyskiwanie kapitału. I sama misja polega na tym, żeby na trybie obrońcy zabić 25 botów. Co w sumie wydawać by się mogło dość łatwe, nie? Sama misja zaczyna się dość łatwo, co prawda. Polega na tym, żeby nożem, boty są łatwe, więc polega na tym, żeby nożem po prostu zadźgać bota, nie? Wszystko zabieramy sobie bronię. Ale najgorsze dopiero się zaczyna, bo potem misja polega na tym, że te boty stają się coraz trudniejsze, aż wreszcie ciężko jest je zabić. W związku z tym miałem duże problemy z ukończeniem tej misji. To jest cud, że w ogóle się udało. I to najważniejsze, na trybie obrońcy nie można pozwolić botom zaplantować pakę, bo jak zaplantują pakę, to niestety mamy przesrane. Naprawdę miałem duże problemy z tą misją, no ale no najważniejsze, że się udało. I co? Przechodzimy do kolejnej misji, również obrońcy.
A przedostatnią misją, jaką dzisiaj omówimy, będzie misja tak zwane solidne fundamenty. Polega ona na tym, żeby na trybie obrońcy na mapie Kanal zabić 20 wrogów, co jest prawie że niemożliwe, bo ci wrogowie są dosyć ciężcy. Na początku jest łatwo, a potem jest ciężko. Trzeba to zrobić bronią M4, więc no nie można, można co prawda tutaj nie ma wyłączonego menu kupywania, tak jak w misji Vertigo, ale i tak jest ciężko, ponieważ jest M4, trzeba, wiecie, dajcie M4 zabić. Tak jak mówiłem, potem jeszcze idą te ciężkie grubasy. Potem idą jeszcze te ciężkie metalowe grubasy, także no nie za bardzo jest. Piszcie w komentarzu, co wam się udało. No i co? Przechodzimy do już ostatniej misji na szczęście. Ostatnia misja w dzisiejszym zestawieniu nazywa się Uwaga na palce i polega na tym, żeby na trybie obrońca na bombsite B zabić 20 osób, co jest prawie że niemożliwe, ponieważ nie możemy nic kupywać, możemy tylko używać ładunków wybuchowych, ewentualnie pistoletów, co czyni prawie niemożliwe do przejścia tą misję. Tutaj mam jeszcze takie heaviosy ciężkie, więc to też utrudnia przejście misji. Jedyne, czym możemy ich zabić, to ładunki wybuchowe. Mi się ledwo udało tę misję przejść, ponieważ ja nie wiedziałem, czy oni już nadchodzą i postanowiłem wysadzić ładunki. I tak na farcie się udało, bo akurat okazało się, że szli. I zabiłem 20 bota i się okazało, że przeszedłem misję, ale to był, powiem wam, fart. Także moi drodzy, dobrnęliśmy do końca tych wkurzających misji. Na szczęście 3 misje udało mi się przejść z tego zestawienia, dwie nie udało mi się przejść. To zestawienie nie musi się pokrywać z moim. Jeżeli macie inne wkurzające misje, to napiszcie w komentarzu. Chętnie poczytam. Podzielcie się swoimi propozycjami. Zasubskrybujcie, zalajkujcie, skomentujcie. Na razie, cześć, yo.